Dzień dobry, kochani, taroskop, horoskop na ten tydzień. Esencja w pigułce, szans i wysokich wibracji. Co należy zrobić, by tydzień był fajny? Wybieracie swój rozkład po kolorze klucza albo po ulubionej oprawce tarota, kruki, gnomy, złote koło życia, zaczarowany las. Cztery warianty do wyboru. Kto potrzebuje, niech sobie zatrzyma na pauzę, na chwileczkę, tam zrobi kawkę albo spokojnie wybierze. Będzie rozkład 1, 2, 3, 4. Numerki Wam już podałam. Natomiast o co tu jeszcze chciałam Was poprosić? O tych z Was, którzy pragną sesji prywatnej, wróżebnej ode mnie, aby wcześniej skontaktowali się przez formularz kontaktowy podany na stronie. Stronę zawsze macie w czołówce każdego filmu mojego. Albo poprzez SMS-a na numer podany na stronie i po prostu zapytali, jak możliwości czasowe, kiedy możemy się umówić na wróżbę. Taka forma będzie łatwiejsza, żeby potem nie było niedomówień co do czasu oczekiwania na wróżbę. On zwykle nie jest długi, maksymalnie było to wcześniej 2-3 dni. Teraz się czasami wydłuża, że trzeba 4 dni poczekać, bo ja mam po prostu mniej czasu, kochani, ze względu na to, że podjęłam szkolenie swoje wiedźmińskie i no i tak, ale nie jest to długi czas oczekiwania, natomiast proszę, byśmy się zawsze wcześniej dogadali. Na pewno dojdziemy do porozumienia poprzez SMS albo formularz kontaktowy. Dobrze, powiedziałam swoje, a więc jedziemy teraz z wróżbą. 1, 2, 3, 4. I zielony klucz oraz tarot kruków. Nie będę ukrywać, że wybrałam ten rozkład. Patrzymy, co nam tutaj kruk przyniesie na ten tydzień. Ósemka buław i ona się nam odwróciła. I to jest taki moment, kiedy będziemy mieli poczucie, że sprawy stanęły w miejscu. Ten tydzień. Czas nam będzie biegł. Wiem, że on teraz biegnie szybciej, ale pewnego rodzaju takie poczucie, że no właśnie, że jest bezruch, że jest pewnego rodzaju pustka informacyjna, może informacje nie będą do nas docierały, pewnego rodzaju, wiecie, czy też zobaczymy zaraz jak z pieniędzmi, czy też od razu wpłyną tak szybko, jakbyśmy chcieli, ale o czym to świadczy? Pustka zawsze się wypełni. Nie ma takiej możliwości, żeby przyszłe tygodnie nie wniosły ruchu. Tutaj chodzi o to, żeby się nie denerwować. Od razu te karty uprzedzają, gdyby tak było, bo to jest taki tydzień. Mogą się pewne rzeczy klinczować, mogą jakby nie dochodzić do głosu spotkania, czy też akcje takie, których my oczekujemy, że już w tym tygodniu już coś się stanie. Tu postawa zen, kochani, czyli jak to się mówi, nie dajemy się zwariować. No cóż, czas ma swoje prawa, tydzień po prostu biegnie nieco wolniej, jeśli chodzi o decyzyjność czy rozwiązywanie się pewnych spraw. Jeśli chodzi o O, a tu na portfeliku mamy pazia kielichów. Tutaj niby wszystko wolniej, ale tu są powody do mruczenia. W tym portfelu paź kielichów zawsze mówi o czymś takim, jak urocza atmosfera w portfelu i na koncie. A więc jak jest urocza atmosfera w portfelu i na koncie, to znaczy, że albo tam mamy odłożone niezłą gotóweczkę i po prostu fajnie nam szeleści w dłoniach i liczymy sobie w portfeliku, albo wręcz będą tutaj jakieś takie miłe okoliczności przyrody, w cudzysłowie, które nam spowodują ten właśnie uśmiech taki, który daruje paź pucharów naszym finansom. Może też ktoś nam zrobi piękny prezent. Czemu nie? Dziewczyny, otwieramy się, panowie, tam oczywiście brylanty, bażanty, wszystko dziewczyny przyjmujemy, prawda? <laughs> Naprawdę coś miłego, jeśli chodzi o potoki finansowe tutaj w tym tygodniu. Jeśli chodzi o pracę, no tu bezruch, tu pewnego rodzaju poczucie, wiecie, tu się tak mówi, nie podejmuj decyzji, mogą się odwlekać pewne sprawy, mogą nie zapadać wiążące decyzje. Taki tydzień, który mówi, że rzeczywiście tu trzeba wiele spraw przemyśleć i nie naciskać pedału gazu i nie naciskać nawet w negocjacjach, tu mogą być jakieś negocjacje, jakieś takie dogadywania się, ale jeszcze żadnych wiążących, czy też powiedzmy sobie odpowiedzi. Na przykład gdybyśmy pytali szefa, czy tam możemy na urlop, czy dostaniemy podwyżkę, to w tym tygodniu raczej woda w ustach u szefa i takie będzie bardziej jakby myślenicy miał, jak ja to mówię. Ale posłuchajcie, o co tutaj chodzi. To jest taka energia w kartach, która mówi, że nie ma co kopać się z koniem, to jest tylko energia tygodnia. Pewne sprawy potrzebują dojrzeć po prostu na sferze zawodowej, żeby mogły ruszyć do przodu. Jeśli chodzi o świątynię, nie, ja zawsze mówię świątynia zdrowia, tu chodzi o uczucia dla tych, którzy są singlami, solistami i tu mamy siódemkę buław. Posłuchajcie, w siódemce buław to ja zawsze mówię, że jest taka energia, że bez kija nie podchodź. Dziewczyny, panowie, może być tak, że po prostu będziecie tak wojowniczo do świata i ludzi nastawieni, że nie bardzo nam tutaj w głowie amory w tej siódemce buław. Bardziej postawa obronna, udowadnianie swojej racji, a co wy mi tu będziecie mówić, kto ma rację i tak dalej. Dziarsko zaczepna obronna, taka granata, granatów nie trzeba tu mieć w plecaku, bo samych nas rozrywa, żeby tutaj, jak to się mówi, udowadniać światu swoje racje. W związku z tym to bardziej energia taka, która mówi, że gdzieś pozałatwiamy coś w urzędach, ewentualnie zaczniemy jakieś załatwiania, czy zaczniemy jakieś dyskusje, ale nie bardzo tutaj widzę, żeby romantyka na razie w tym tygodniu nam się zakradała, rozumiecie? Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, dziewiątka buław. Tutaj mogą być jakieś takie nieugięte postawy po dwóch stronach. To nie jest dobry tydzień na to, żeby się dogadywać jak gdyby i szukać kompromisów, bo upór, możecie się napotkać na upór ze strony partnera. A co to znaczy? A to znaczy, że mądra kobieta albo mądry mężczyzna wie, że jak nie w tym tygodniu, bo żona ma zły humor, albo kobieta, jeśli patrzy na męża i widzi, że ma zły humor, to przekłada wiążące dyskusję na tydzień przyszły, tak to powiem, bo tutaj jakiś opór, recydywista w oporze w tym <laughs> waszym partnerze może się obudzić, czy w partnerce. Jeśli chodzi o zdrowie, królowa mieczy i tym skrzydłem tam, słuchajcie, na wszystkiego rodzaju Rzeczy takie, które są oczywiście z drogą wziewną związane, bym zwróciła uwagę. Czy po prostu, tak jak mówimy, żeby się tutaj jakby nie załatwić czymś takim jak wyjście z pomieszczenia, które jest gdzieś tam z gęstą atmosferą i na przykład na jakieś chłodniejsze powietrze i katarek na przykład gotowy. Na to trzeba zwracać uwagę. Mocne wskazanie od kart. I teraz tak, jeśli chodzi o anielskie klucze, dobra, jak wylecieli, no to dobrze. Obdaruj miłością siebie i innych, pierwszy anioł. Odważ się zdobywać nowe doświadczenia. Ten spindracz nam wychodzi praktycznie na każdym rozkładzie, tylko w różnych kluczach. On się tutaj wyrywa zawsze, w każdy poniedziałek, więc <laughs> mamy dwa anioły, kochani i fruwamy wysoko. Pięknego tygodnia życzę. A teraz mamy rozkład drugi, biały klucz. Przy pierwszym niech to zapomniałam pomachać zaczarowaną podkówką, ale ponieważ leżała ona tutaj zwrócona właściwym końcem, więc uznaję, że pierwszy, czyli mój w tym rozkład również został naponczowany. A dla Was oczywiście już szczęścia, zdrowia, pomyślności, jak na urodzinach. I patrzymy, aura tygodnia. Orzesz, posłuchajcie, kochankowie, tutaj jakieś czułe tet a tet jest. I ja bym powiedziała tak, może to być moment takiego tygodnia, kiedy sprawy serca będą dochodziły do głosu, jakieś wiążące wybory, ale może to być też czas, często kochankowie, jak to się mówi, pokazują takie spółki, gdzie partnerzy po prostu się naprawdę, jak to się mówi, no lubią, uwielbiają, więc może dochodzić do wszelkiego rodzaju bratania się, a to w spółkach, a to w związkach partnerskich, albo też po prostu dokonywane będą wybory. Tu mogą zapadać wiążące decyzje na polu uczuć, miłości. Taki tydzień całuśny dodatkowo bym powiedziała, bo jednak tutaj w karcie gnomów te dwie postacie, nie wiem czy to widać, widać tutaj, one tak jakby zza drzewek sobie buziaczka dają, więc taki no naprawdę słodziak, tydzień słodziak, posłuchajcie. Energia naprawdę piękna i miłości tutaj wokół Was zagości, kochankowie, tu numer 6, sprawy rodziny, jakieś harmonia, pokój, piękno, też może być coś takiego. Wszystko pięknie. Jeżeli chodzi o... A tu się nam odwróciła karta, posłuchajcie. Posłuchajcie, wyda się albo wyjdzie na jaw, gdyby może mógł Was ktoś próbować wcześniej oszukać, albo być może teraz, w tym tygodniu będzie ktoś Was próbował naciągnąć na jakieś pieniądze, ale to tak jakby od razu wyszło na jaw, tak bym powiedziała. Obnażenie jakiejś pewnego rodzaju jakiejś intrygi, albo pomyłki, czy też wady, czy też błędu, jak gdyby w tym tygodniu możliwe. A nawet wszystko mi tym pachnie, że tak też i będzie. Sprawy nabierają, jak gdyby obracają się na Waszą korzyść, albo jeśli też ktoś Wam nie dopłacił, próbował Wam wylisić, wychytrzyć coś na Was, neologizmy tu tworzę, to ten tydzień obnaża prawdę i pozwala Wam dochodzić jak gdyby swego.
Czyli taki tydzień, który mówi, no patrz, ja Ci podpowiadam, a Ty rób porządki na poziomie finansowym. Jeśli chodzi o pracę, ósemeczka pucharów, a w karcie gnomów ona nie jest związana tak jakby z odejściem, ale tak jakby z procesem, który trwa i decyzje już zapadły wiążące, tak to powiem. Tu bym powiedziała tak, jeżeli szukaliście partnera do biznesu, to tak mi wygląda, że może być tak jakby no, wejście, koniec okresu samotności, podjęcie radykalnej decyzji, jak gdyby ruszamy w nowe, tak bym powiedziała. Natomiast ci z Was, którzy pracują na stałych posadach, to powiedziałabym, że tutaj jest coś takiego, co mówi nam, że będą przy Was decyzje takie, które może i trudne, ale będą, jak to się mówi, udrażniać Waszą karierę zawodową, tak to powiem. Renciści albo ci, którzy w domku, powiedziałabym, nie siedź w domu, idź na wycieczkę. Tak to się dzieje i wtedy tu możliwość jakby poznania interesujących przynajmniej osób albo jakieś takie sploty okoliczności, które wniosą bardzo ciekawe zmiany w Waszym życiu. Jeśli chodzi o świątynię uczuć, czyli dla singli, my tu mamy, posłuchajcie, kochankowie i Sąd Wyższy, odrodzenie, zmartwychwstanie wręcz do życia. Ja bym powiedziała, że tutaj jakieś diametralne decyzje takie zapadają w Waszym życiu, które diametralnie zmienią Wasze podejście do spraw uczuciowych. Tutaj jest pewnego rodzaju, tak jakbym powiedziała, zmartwychwstanie na nowo do życia, czyli możecie nabrać wigoru i chęci jak gdyby do tego, żeby, co tu dużo mówić, jak to się mówi, szukać kogoś drugiego do tanga, a wszelkie sprawy z przeszłości odetniecie, nie będziecie zamiatać pod dywan, ale tak jakby przeszłość się już nie liczy. Teraz tu jest jakby zmartwychwstanie na nowo do uczuć, jak to się mówi, do świata uczuć, wręcz odrodzenie. Więc fajna energia. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, kochani, tu w ogóle, tu kochankowie, tutaj królowa pucharów, nie wiem, będą balety jakieś wspólne, świętowania, atmosfera czarująca, po prostu królowa pucharów to jest, jeśli chodzi o atmosferę, to jest tak miło, tak ciepło, tak serdecznie, że wiecie, że tu po prostu jakiś, nie wiem, całuśno-całuśny tydzień, nawet jeśli były zimne dni, nawet jeśli wasz partner to po prostu król lodu albo królowa lodu, to tu jest coś takiego, że nie ma możliwości, żeby nie było miło i serdecznie w tym tygodniu. Po prostu cieszcie się, kochajcie się i cieszcie się życiem, wręcz jakieś miłe zdarzenia, po prostu. A jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, posłuchajcie, zdrowie jak dzwon. Bomba. Mogą być inwestycje w upiększenie siebie, w jakieś kosmetyczne metamorfozy. Jeśli chodzi o panie, no o panów też może być jakaś fryzura nowa czy coś takiego. To jest sam proces, który mówi, w asie denarów wyglądamy jak milion denarów i tak się czujemy. No to kochani, co tutaj mówić? Fantastyczny tydzień. Gnomy, tarot gnomów Wam zafundowały. <laughs> Rozmawiajcie z krasnoludami albo tam se zróbcie figurkę w domu. Może one Wam szczęście przynoszą. Kurczę, dobrze. Jeśli chodzi o anioły, Miłość leczy wszystkie rany. Kochani, oglądnijcie film Anioł w Krakowie, kto jeszcze nie oglądnął. A ja życzę Wam pięknego tygodnia. Pa, pa! I wreszcie złoty klucz i <laughs> złoty klucz i złote koło życia. Okej, przyciągamy szczęście. Zło odpychamy, szczęście przyciągamy. Patrzymy, co tutaj aura tygodnia. Posłuchajcie, bolesne sprawy będą dochodzić do głosu, ale to jest energia taka, która mówi, tak jak na fale wypływają bolesne sprawy, to znaczy, że domagają się uzdrowienia. Zatem powiedziałabym, że jest to tydzień o uzdrawiającej mocy, który bardzo mocno uwypukli wszystko to, co bolączką serca lub głowy u Was do tej pory było. Nie znaczy to, że będzie jakaś moc drastycznych wydarzeń, ale warto wziąć pod lupę wszystko to, co Was smuci, dręczy w tym tygodniu, bo jakby tydzień Wam pokaże, zobacz, jeszcze z tym musimy zrobić porządek. Pokazuję Ci, co tutaj trzeba uzdrowić, żeby w Twoim życiu naprawdę zaczęło się dziać lepiej. Jeśli chodzi o portfelik, tutaj to jest karta chytrusa, który ma pełno w skrzyni. Kochani, nawet jak były pustki do tej pory w portfelu, to uważam, że ten tydzień początkuje taki okres, kiedy zaczynacie albo zbierać na coś, albo, no to jak zaczynacie zbierać, to znaczy, że jest z czego, albo wręcz tutaj jakieś takie lokaty zakładać po prostu, nie wiem, chować gdzieś do puszek, do skarbonek, bo tutaj jest energia taka, która mówi mam i mogę się tym cieszyć, więc będą tu jakieś zaskórniaki jak minimum wkładane do skrzyneczek, szkatułeczek, kont, portfelików. No, a mogą to nie być i małe pieniądze, może być ich więcej. Daj Boże każdemu jak najszerszego uśmiechu koła fortuny w takim razie. Tu jest, mówię, jest co odkładać, odkładamy na coś. <clears throat> Jeśli chodzi o pracę, posłuchajcie, może być tak rzeczywiście, że bolesne, bo tak, tutaj pewnego rodzaju bolesne przemyślenia, tu konieczność takiego skupienia się na pracy mimo wszystko, to może być taki tydzień, który podsuwa rozwiązania, że no coś trzeba zrobić, no plan ciężko, muszę posiedzieć po godzinach, wskazana cierpliwość, tak, w tym tygodniu, rzeczywiście, na wszystko czasu może nie starczać, ale karta umiarkowanie w pracy mówi, że tak naprawdę żadnych drastycznych wydarzeń nie ma, tylko wskazana jest taka no mozolna, uporczywa, cierpliwa praca nad tematem jakimś w Waszej pracy i być może nawet wzięcie pewnego rodzaju no, jakby do domu pracy czy nadgodzin, może tak być, jakiś taki wymagający tydzień, ale to jest jakby ćwiczenie, tak jak na sali, na siłowni, Waszej wyporności. Nigdy nie dzieje się tak przypadkiem, czyli jeżeli tu się człowiek jakby zdaje egzamin z takich, powiedzmy sobie, nieco trudniejszych momentów, to przyszłe tygodnie zwykle się uśmiechają. No trzeba się przyłożyć do pracy, mimo tego, że gdzieś tam za plecami pewnego rodzaju rzeczywistość zaskrzeczy.
Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, posłuchajcie. Powiedziałabym tak, tu mogą być obawy z przeszłości, a jakaś miła osóbka w Waszym towarzystwie się kręci, a mogą być też zaproszenia od przyjaciół, chodź wyskoczmy gdzieś tu i tam, zabawmy się. A tu jakieś takie bolączki z przeszłości mogą Wam przesłaniać, jak to się mówi, to, że warto wyjść, tak to powiem. Więc zwróćcie uwagę na to i posłuchajcie wróżki, żeby Wam bolączki z przeszłości, czy też jakby wszystkie trudne sytuacje świata tego, które przychodzą do głowy, nie uniemożliwiły zwrócenia uwagi na miłą osobę w Waszym towarzystwie, która będzie, jak to się mówi, być może nie tylko oczami strzelała, ale dawała tutaj jakieś znaki zachęcające do bliższego poznania, albo po prostu do wyskoczenia gdzieś we dwoje, albo to może być też grono przyjaciół, które gdzieś Was będzie wyciągać, jak to się mówi, na jakąś eskapadę i warto temu podać rękę. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, co w parach, powiedziałabym, że tutaj może być coś takiego, że trudności jednoczą rodzinę. Tu jakby pewnego rodzaju sprawy takie, które trzeba rozwiązać, są tym cementem, tym spoiwem, który nam udowadnia, że nie ma to jak rodzina, że w rodzinie jest siła, że tu jest opoka, że w trudnych chwilach jakby potrafimy razem łatwiej dać sobie z czymś radę. I powiedziałabym, że ta dziesiątka monet zawsze nam wnosi taką energię, że mówi, że jakie by problemy nie były u Was na głowie, to to wszystko ma szansę skończyć się tak jak w bajce dobrze, bo dziesiątka monet zawsze mówi, że mamy solidne podstawy do tego, my i partner, żeby poradzić sobie ze wszystkim, co życie przynosi. Więc tydzień bardzo rozsądny i tydzień radzenia sobie z ciężkimi energiami, tak to powiem. A jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, kochani, uwaga na stres i na przeciążenia, bo tu normalnie emergency, energia przeciążenia i tu też, więc po prostu jak jest dużo stresu, jak jest dużo przeciążenia, nie zapominajcie o tym, że trzeba się wyspać, że trzeba gdzieś odpocząć, bo inaczej przeciążony organizm płata nam różnego rodzaju figle zdrowotne. Jeśli chodzi o anioły, o rany, coś w prezencie dla Was mają. Pozwól się obdarować. Czy to będzie dar duchowy, czy materialny, to już jest kwestia anielskiego podejścia, ale Wy tylko dajcie zgodę na to, by anioły Wasze Was obdarowały. I będziecie mieli tutaj naprawdę jakiś taki w różowej energii prezent, to jest na paśmie miłości posył od aniołów dla Was. Pięknego tygodnia, kochani. I teraz tarot, zaczarowany las i różowy klucz. I szczęście przyciągamy, negatywną energię odpychamy. Tak jest. Patrzymy. Aura tygodnia. Dziewiątka zaklęć. Posłuchajcie, konieczność zatoczenia wokół siebie jakiegoś ochronnego kręgu. Asertywny tydzień. Wymaga od Was asertywności, być może też zwrócenia uwagi na to, czy ktoś tutaj nie wykorzystuje właśnie Waszej dobrej woli, dobrych chęci. Sama energia karty mówi za siebie. Otocz się ochronnym kręgiem i przyglądaj się, tak powiem, kto tutaj próbuje zbyt mocno ingerować w Twoje sprawy, wściubiać nos w nie swoje sprawy, czyli w Twoje i tak dalej. Konieczność ochrony.
Taki rozważny, rozważny bądź człowieku. I teraz tak, jeśli chodzi o portfel, powiedziałabym, że tu, posłuchajcie, może być tak, że ktoś od Was będzie próbował, jak to się mówi, no, wycyganić większą sumę pieniędzy, ale na tej zasadzie, że wiecie, że tu jakby, no, po serca posłuchajcie, ale też pewnego rodzaju, jeśli to już jest 50. raz, no to warto by poćwiczyć asertywność i powiedzieć może innym razem. To może być tak. Ogólnie portfel jakby ma energię miłe, ma energię takie, które mówią, że tutaj, jak to się mówi, nawet chętne do rozdawania, czyli tu może być taki tydzień, kiedy po prośbie będą do Was przychodziły różnego rodzaju osoby, może tak być. To znaczy, że jest z czego pożyczać ewentualnie, ale posłuchajcie, ale ta karta tygodnia mówi, nie chodzi o to, żebyście byli sknerą, ale tak jak mówię, nie dajemy za bardzo się wykorzystywać, dajemy tym, którym jakby zawsze pomóc można bliskiemu człowiekowi, jak to się mówi w tarapatach, ale wykorzystywać się dawać nie można. Coś takiego tutaj jest jak gdyby w tych kartach. A ogólnie jakieś takie miłe zdarzenie i też może pójdziecie gdzieś na jakieś takie układy, jak gdyby, jak to się mówi, że ręka ręka myje, to będzie nasza tajemnica, to inna sprawa. Może też i wy, jeśli idziecie do kogoś pożyczyć pieniądze, to to jest jakby dobra karta na to, żeby ktoś Wam pożyczył. Jeśli chodzi o pracę, posłuchajcie, to tu rzeczywiście tutaj mocno ćwiczymy asertywność, bo tu jest pewnego rodzaju poczucie potrzasku uwięzienia, ale w takim sensie, że sprawy mogą nie chcieć ruszyć do przodu, mogą się nie wyjaśniać, mogą się kisić pewnego rodzaju energie takie, które my byśmy chcieli, żeby już jakby była jasna opinia, czy jakieś wyjście znalezione, a tu jeszcze tydzień mówi, że pewnego rodzaju tak jakby no, tydzień taki, który nie otwiera nam dróg, tak? Natomiast tu chodzi o to, żeby w takim razie mistrza zen poćwiczyć, otoczyć się energią ochronną. Blokada nie trwa wiecznie, to jest karta na tydzień. Jeszcze nie w tym tygodniu sprawy ruszają galopem do przodu, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Jeśli mówimy o uczuciach dla tych, którzy są singlami, a tu jest, proszę Was, Królowa Pucharów. I jakby panowie drodzy, znowuż nie otaczajcie się kręgiem ochronnym przed pięknymi kobietami, bo tutaj są takie romantyczne uczucia. Dziewczyny, wy też możecie mieć takie, no po prostu romantyka tu się wkradła. Bujamy w obłokach, więc jest energia taka, na której można zaczarować kogoś, uwieść, oczarować, zafascynować. To jest energia, no sam w sobie człowiek po prostu seksapil i lubczyk. No i teraz chodzi o to tak, panowie, i wy się po prostu tak nie boczcie, jak jakieś kobiety do was robią słodkie oczy, tylko się uśmiechnijcie, <laughs> bo to jest dobry tydzień na to. A dziewczyny, no tu jest wena do tego, żeby, tak powiem, trup kładł się gęsto u stóp, ale to tak z przymrużeniem oka, znaczy, że możecie zachwycać swoją urodą w tym tygodniu, która płynie z wewnątrz, to jest ciepła kobieca energia, tak?
Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, a tu konkrety, tu są jakieś takie momenty, kiedy będziecie chcieli bardziej, jak to się mówi, zamknąć się przed światem i ludźmi, być może nawet nie wpuszczać przyjaciół i przyjaciółek w tym tygodniu za swoje drzwi, tylko jakieś takie świętowania wspólne, małe radości, małe sukcesy albo duże radości, duże sukcesy. Tutaj Wam jest dobrze razem z partnerem, z partnerką w swoim magicznym domku. I tutaj pewnego rodzaju rzeczywiście taki krąg ochrony na zasadzie dajcie nam wszyscy święty spokój, bo my tu sobie chcemy, nie wiem, filmy po pracy pooglądać albo nie zaglądam tam nikomu, wiecie, gdzieś poza salon, tak to powiem. No energia taka, alienujemy się i jest nam dobrze. <laughs> Mogą być jakieś też, bo to jest jednak król monet, tu mogą być też jakby opijanie jakichś udanych, że tak powiem, podwyżek transakcji, albo też pieniążków, albo też darów materialnych, jakie Wam kosmos zafunduje. Jeśli chodzi o świątynię zdrowia, sowy z Hogwartu przyleciały, ale odwróciła się nam karta, czyli zastój pewnego rodzaju. Posłuchajcie, tu chodzi tylko o to, patrzymy, jeżeli ktoś ma tendencję do niskiego ciśnienia, zastój jakiś może być, wiecie, patrzcie na energię, gdzie tu po prostu nie rusza, czy trzeba rozruszać po prostu serducho, bo za dużo śpicie, czy po prostu jakiś zastój płynów w organizmie, to może być, na to trzeba zwrócić uwagę, bo taki bezruch się pokazał. Gdyby na przykład było wychodzenie z jakiejś ciężkiej choroby do stanu ekstra, to jeszcze ten tydzień może tak jakby powoli, powoli ruszać jakby proces zdrowienia, co nie znaczy, że to w ogóle nie nastąpi, ale tydzień taki spowolnienie w Waszym organizmie. Możecie po prostu też potrzebować więcej relaksu, jak to mówimy, i snu, żeby gdzieś tu wigoru nabrać, mało ognia wewnętrznego. Jeśli chodzi o anioły, teraz popatrzmy, co one tutaj dla Was mają w darze. Gdzie tutaj będzie anioł taki ten? Odpuść sobie, kochani, nie byłoby głupim pomysłem kupić balonik wypełniony helem, pomyśleć sobie tam we wszystkie te ciężkie jakieś sprawy, traumy i tak dalej, wrzucić w ten balonik mentalnie i rzeczywiście go wypuścić w powietrze. To by była taka mini rytuał na odpuszczanie trosk i kłopotów. Ale coś sobie macie odpuścić, nie tak poważnie. Nie ma co się kopać z koniem. Życie jest piękne, czasem można pogwizdując iść w inną stronę. Odpuścić sobie. Pozdrawiam, kochani. Pięknego tygodnia życzę.